No i pana to mordeczko, bo nie uwierzysz, chociaż to najprawdziwsza prawda. Włosi mają rząd, który całą kampanię jechał na hasłach typu Basta migranti i Włochy dla Włochów. A teraz Meloni właśnie ogłosiła, że przyzna pół miliona zezwoleń na pracę dla imigrantów spoza Unii Europejskiej w ciągu trzech lat. Zgadza się, dobrze słyszysz, bo nawet najbardziej antyimigrancka władza, jak tylko siądzie do rządzenia, to odkrywa, że potrzebuje migrantów bardziej niż Nawrocki Snusa podczas debaty. A dlaczego? Bo Włochy to obecnie najstarsze społeczeństwo w Europie, a starzy ludzie mają to do siebie, że nie pracują, potrzebują emerytur, opieki i lekarzy i pielęgniarek i ktoś musi to wszystko ogarnąć. No i oczywiście nie będzie to Meloni i nie ci, którzy w komentarzach piszą niech najpierw da pracę Włochom, bo Włochów do tej pracy zwyczajnie nie ma. Więc trzeba sprowadzić młodych ludzi z zewnątrz, tych samych, których rzekomo się tak boicie. I tu jest cały paradoks. Rządy, które całą swą tożsamość zbudowały na straszeniu imigrantami, same ich teraz ściągają, bo wiedzą, że bez nich kraj zwyczajnie się rozsypie. Brzmi znajomo? Musicie zrozumieć, że każdy, kto mówi o tym, że należy zatrzymać imigrację, jest albo zakłamanym populistą, albo obrzydliwym cynikiem. Nie ma trzeciej opcji, bo imigracji zwyczajnie nie da się zatrzymać. No chyba że chcecie pełnego izolacjonizmu w stylu Korei Północnej, to powodzenia. Prawda jest taka, że łatwiej nakręcać narrację o obronie kultury, niż zrobić politykę prorodzinną, która sprawi, że ludzie będą chcieli mieć dzieci. Włochy są po prostu społecznym zwiastunem przyszłości. Bogaty kraj, starzejące się społeczeństwo i władza, który musi wybrać między realiami gospodarki a memami z Twittera. I zgadnij, co wybiera. Dziena i widzimy się jutro.